Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam podziękować wszystkim za łapki w górę, subskrypcje. Będę robiła czytanie dla raków na luty 2024 roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Myślę, że wystarczy i zobaczymy, co się będzie chciało pokazać. Pierwsza energia to będzie energia miesiąca. Mamy 5 denarów. Druga to trudność. Mamy diabła. Trzecia to niespodzianka. Król buław. Co robić? Paź kielichów. Czego nie robić? Umiarkowanie. Wynik. Mamy tutaj rycerza buław. Zaczynamy. Zaczynacie tutaj od 5 denarów, więc bym powiedziała, że jest tutaj jakiś smutek. Jest tutaj właśnie patrzenie z tego poziomu, zamknięcie się. Może to być związane z jakąś osobą, bo tutaj mamy diabła, mamy też pazia kielichów, więc bym powiedziała, że może tutaj jakieś trudności w relacji, ale jest tu też jakieś właśnie uzależnienie i może to 5 denarów też mówi o byciu takim ze sobą na dobre i złe. Tak? Jest tutaj, jeżeli chodzi o właśnie miłość, może to być też trochę toksyczna ta miłość, tak? Ale jakaś taka zniewalająca, ale też może mówić o tym, że no jest to, że może trzeba po prostu popracować nad tą relacją. Jest jakiś tutaj potencjał i tak jak powiedziałam, no, też w piątce denarów jest takie bycie na dobre i na złe. I też no, może tutaj trzeba no, po prostu popracować, tak? Że jest tutaj, może tutaj być jakaś też chęć, żeby tutaj, żeby coś zmienić w tej relacji, tym bardziej, że tu w pozycji czego nie robić pokazuje się umiarkowanie, czyli Jeżeli tutaj wpadliście w tą energię 5 denarów, jest tutaj jakieś zniewolenie, jest coś w tej relacji niezdrowego, to tutaj właśnie mówi, żeby może nie łączyć, ale żeby po prostu wyegzekwować coś, tak? Żeby od razu może nie poddawać się jakiemuś lękowi, tylko żeby zawalczyć o siebie, żeby tak łatwo, jeżeli nawet właśnie, tak jak mówię, są tu jakieś nieporozumienia, jesteście na przykład, się rozstaliście, że coś Was łączy, tak jak powiedziałam, no jest tutaj, jest jakieś tu zniewolenie, jest coś może toksycznego, ale też i takiego silnego, co Was łączy, żeby tutaj od razu jakby nie, żeby nie przejść jakby jak są jakieś problemy w relacji, to żeby no, nie przejść tak od razu, że o już, no dobrze, to jesteśmy razem, tylko żeby jednak podjąć jakieś decyzje, żeby przeanalizować za i przeciw, czy właśnie żeby, czy kończycie tą relację, czy jednak będziecie w tej relacji, ale żeby podjąć jakieś właśnie, tu bym powiedziała, decyzje. Żeby od razu nie wchodzić w tą energię umiarkowania, tak? Że od razu dobrze, już jest tak to wszystko w porządku, tylko żeby podjąć jakieś kroki, żeby uzdrowić tą relację, tak? Bo mamy tutaj tego diabła. A co robić? No jest tutaj dużo tego zachwytu. Coś może tu być zaskakującego właśnie w tej sytuacji, bo też macie tutaj jako niespodziankę tego króla buław, czyli podejmowanie decyzji, działanie i to na takim wysokim poziomie i coś może tutaj jeszcze Was w tym bardzo mile zaskoczyć. Możecie dojść właśnie do jakiegoś, myślę, że porozumienia, jeżeli właśnie jesteście w jakiejś takiej toksycznej trochę relacji, no to możecie dzięki właśnie działaniom dojść do jakiegoś porozumienia, tak? Ale żeby nie od razu jakby wchodzić w taką relację, tylko żeby starać się właśnie popracować nad nią, żeby ją uzdrowić.
To jest jedna wersja, tak? I właśnie iść w tym kierunku, w którym Wam po prostu jest dobrze, tak? Jeżeli Wam jest razem dobrze i dojdziecie do jakiegoś porozumienia i to mogą to być jakieś zaskakujące tutaj efekty. Druga sytuacja to jest taka, że no właśnie jesteście w jakimś braku, tak? Jest jakiś smutek, jesteście w relacji jakiejś takiej toksycznej, może to być miłosna, może być to innego typu. A może trzeba podjąć jakieś właśnie decyzje. Nie wchodzić w tą relację, powiedzmy, tak, że tutaj nie starać się jakby, żeby tą relację jakby odnowić, tak, tylko po prostu może jakieś podjąć decydujące tutaj kroki, może nawet o odejściu, ale tu może być właśnie dalej, bym powiedziała, że no coś tutaj się naprawia, tak? Że niby właśnie nie chcecie już dawać jakby drugiej szansy komuś, tak? Bo widzicie, że to nie ma sensu, że to jest relacja toksyczna, ale jest to uczucie, czujecie się z tym źle, ale też mówię, ta 5 denarów to jest takie bycie z tą osobą na dobre i na złe, ale tutaj właśnie mimo to, że ta energia mówi, żeby nie dawać drugiej szansy, to jednak coś tutaj zaskoczy Was. Może właśnie to, że postanowicie, że nie dacie tej osobie drugiej szansy, to jednak może to się tak ułożyć wszystko, że sami siebie zaskoczycie, tak? I tak jak powiedziałam, może to być taka osoba, z którą będziecie na dobre i na złe i może to być taka trudna relacja, ale też właśnie może to, że to spowodować, że nie dajecie tej osobie drugiej szansy, może to w niej, może ją to przetransformować na tyle, że się zmieni i ta relacja się uzdrowi i to może być bardzo dla Was zaskakujące. Macie tutaj też tego rycerza buław, czyli właśnie pójście i pójdziecie jednak za tym aparat, więc szybko muszę skończyć, więc pójdziecie jednak w tym kierunku, w którym się czujecie dobrze, więc może jednak postanowicie, że nie dacie drugiej szansy, ale jednak to wszystko się tak potoczy, że sami siebie zaskoczycie i może jednak wejdziecie w tą relację ponownie. I myślę, że to może być taka osoba naprawdę na dobre i na złe.
Dobrze, tak wygląda czytanie dla raków na luty 2024 roku. Szybko już teraz staram się skończyć, bo aparat się zaraz może wyłączyć ponownie, ale jeszcze tutaj przesunę te karty, żeby było je lepiej widzieć. Bardzo ciekawy miesiąc, ciekawe czytanie. Hej!